Siema. Dziś wam coś opowiem, bo mam plan, co zrobić w motorynce. No tak, wszystkie gaźniki, co mam, to niby chodzą, niby nie. Więcej się pcha, jak jeździ. <clears throat> Można zmieniać dysze, regulować, czyścić, można wszystko i tak to nie chodzi, i tak to nie chodzi. Zapłony też się czasem przestawiają. A to kondensator se padnie, a to przerywacz se padnie, a to zaraz świeczkę zarzuci, nie? No wiecie, jak to jest, nie? Z tymi motorynkami. <clears throat> No i tak trochę sobie zarobię teraz. Zrobiłem. Więc postanowiłem, że sobie kupię do motorynki. Pierwsze co, to sobie kupię gaźnik K60B. Ten ruski gaźnik, co idealnie pasuje pod króciec motorynki. O, pod króciec idealnie pasuje. Podobno ciężko się reguluje, z tego co słyszałem, ale okaże się w praniu. No i drugie co kupię, to zapłon CDI. <clears throat> Bo jednak z tymi zapłonami tutaj w 0,19 to mam trochę problem. No to wiecznie jakiś kondensatora to przerywa, nie? W komarze dobrze mi zapłon chodzi. Gaźnik też niekoniecznie w komarze mi chodzi. Ale tak, najpierw w motorynce zobaczę. Będzie doreguluje dobrze ten gaźnik. Będzie i ładnie się wkręcał i będzie ładne obroty wolne trzymał. <clears throat> To zostawiam. To kupuję też do komara K60B. Żeby miało sens, bo komar ładnie wolne obroty trzyma, jak się rozgrzeje, bo jak na zimnym to lubi zgasnąć, ale jak dodam gazu, to zaraz jest brrrr. I tak jedzie, bo jedzie, nie? <clears throat> Jedzie, jak mu się chce. Więc to taki plan mam na motorynkę. Jestem ciekaw tego bardzo. Zapłon CDI, no to wiadomo, że to będzie fajnie. Będzie bezproblemowo. Wreszcie porzucę marzenia o robieniu kondensatorów, bo już to naprawdę trochę dość jest tego wymieniania, nie? W sumie to nawet nigdy sam zapłonu nie ustawiałem w motorynce, to <laughs> zawsze to tata mi ustawiał. Ale wiem, jak się ustawia, ale nigdy nie ustawiałem, nie? Muszę sobie poćwiczyć. Wiem, że na pewno jest no fajniej z CDI, też jest to proste do ustawienia, więc skąd wezmę sobie CDI? No, kupię z Turbo Zabytki. Pewnie wiecie, co to za strona. Chłopaki tam mają <clears throat> fajne zapłony.
Każdy je poleca. Mają swoją cenę, ale wiadomo, jak coś ma swoją cenę, to jest dobre, nie? A nie kupujesz szmelca, żeby tydzień pochodziło, tylko jak już coś kupujesz, to żeby chodziło, nie? Bo kupywać co tydzień zapłon, robić czy coś, no to też jest bez sensu, nie? No kupić coś porządnego i mieć z dynki to, nie? No i jak mówię, K60B, nie? Jak uda mi się go dobrze doregulować, będzie łatwo go doregulować. Do komara kupię, <clears throat> też będzie chodził. Oj, sorki za te zatrzęsienia, ale strasznie komary mnie gryzą. Strasznie jest tego dziadostwa. No i co tu dużo więcej będę przerabiał? Nic nie będę tak naprawdę już więcej przerabiał w motorynce. To znaczy przeróbki. No to taki tuning, no. Ale nic nie trzeba akurat przerabiać w silniku czy coś, tylko zakładasz, ustawiasz, jeździsz, nie? No, więc tak to jest, no. <clears throat> A i co wam mam jeszcze do powiedzenia? Możecie wbić na mojego Instagrama kapigold19. <clears throat> Dodaję tam, jak mam czas, to dodaję zdjęcia i motorynki, i komara. Ogara też dodałem chyba zdjęcie nawet. No, dodałem ogara zdjęcie, tak. Tam jeszcze jak będę wrzucał, nie? Będę coś tam wrzucał, coś się tam będzie działo na pewno. Więc o, no. Więc zapraszam na film, na Instagrama mojego kapigold19. W opisie napiszę. No. <clears throat> No i o. Nie mam nic więcej do powiedzenia. <laughs> Dobra, trzymajcie się na razie, pozdrawiam was.